Dobrze, to teraz y, przejdźmy do metody, jakiej, jakiej oni stosowali. Co prawda to nie było jawnie w, y, powiedziane, ale tak to się teraz y, prezentuje. Więc y, mamy pojęcie redukcji wielomianowej. Przypomnijmy, co to jest redukcja. Redukcja jednego problemu, powiedzmy K do problemu L, to jest taka funkcja obliczalna. Jeżeli K jest nad alfabetem A, L jest nad alfabetem B, to redukcją to jest taka funkcja obliczalna, która ma tę własność, że K, instancja x należy do K wtedy tylko wtedy, gdy f od x należy do L. Czyli jeżeli mam, intuicyjnie, jeżeli mam instancję x i chcę stwierdzić, czy ona należy do K, to algorytm, który może to rozstrzygnąć, działa w ten sposób. Najpierw obliczam za pomocą mojej funkcji obliczalnej f wartość f od x i to jest instancja mm, to jest instancja dla problemu dla problemu L. I teraz pytam się, czy ta instancja należy do L. Jeżeli tak, to wtedy odpowiadam tak, x należy do K, a jeżeli nie, to odpowiadam nie, x nie należy do K, dlatego że zachodzi ta własność, że x należy do K wtedy tylko wtedy, gdy f od x należy do L. Więc to jest redukcja. I redukcja wielomianowa to jest, to jest po prostu redukcja, która działa w czasie wielomianowym. Czyli inaczej mówiąc, to jest funkcja f, która jest obliczalna w czasie wielomianowym. To znaczy, co to znaczy? To znaczy istnieje algorytm, istnieje algorytm, który oblicza f od x w czasie wielomianowym względem rozmiaru długości x, gdzie poli to jest pewien ustalony wielomian. O, więc to jest redukcja wielomianowa. I tak to pojęcie będzie kluczowe. Więc intuicyjnie, jeżeli istnieje redukcja wielomianowa problemu K do problemu L, to problem K jest jakby łatwiejszy niż problem L. To znaczy, jeżeli umiałbym rozwiązać problem L, to na przykład w czasie wielomianowym, to problem K też. Zgodnie z tą intuicją będę pisał, że K jest mniejszy równy niż L, jeżeli istnieje redukcja wielomianowa z K do L.
O, to taka notacja. I jeżeli mam jakąś klasę problemów C, to jest jakiś zbiór problemów decyzyjnych, to napiszę, że C jest mniejsze równe niż L, jeżeli każdy problem w tej klasie C ma redukcję wielomianową do L. To jest taka notacja. Więc to, co y, zasadnicza część twierdzenia, dowodu twierdzenia Cooka-Lewina, to jest pokazanie, że każdy problem w klasie N P ma redukcję wielomianową do S A T. Każdy problem w klasie N P, czyli jeżeli mam jakiś problem, który jest w, w klasie N P, yy, to taki problem posiada redukcję wielomianową do tego konkretnego problemu spełnialności formuł. Okay? Czyli intuicyjnie S A T jest jakby najtrudniejszy, jest, yy, albo każdy problem w klasie N P jest łatwiejszy niż problem S A T, czyli inaczej mówiąc, S A T jest trudniejszy niż wszystkie problemy w klasie N P. A S A T sam w ogóle należy do, klasie N P, do klasy N P, więc mm, inaczej mówiąc, S A T jest najtrudniejszym problemem w klasie N P. Jest wiele problemów najtrudniejszych. To nie jest, nie jest tak, że jest jeden problem najtrudniejszy. Więc wszystkie te problemy N P zupełne to są właśnie, mają tę własność, że one są najtrudniejsze w klasie N P. Więc to, co Cook i Levin pokazują, to jest, że S A T jest najtrudniejszym problemem. Więc zgodnie z tą intuicją, którą tutaj przekazuję Państwu, to ponieważ S A T jest najtrudniejszym problemem w klasie N P, to jeżeli ten problem możemy rozwiązać w czasie wielomianowym, to, to wszystkie problemy w N P możemy rozwiązać w czasie wielomianowym. Czyli to jest opisane tym e, e, lematem. Jeżeli problem K jest łatwiejszy niż problem L, to znaczy ma redukcję do problemu L, a ten drugi jest w czasie wielomianowym, jest w klasie P, to ten, ten łatwiejszy problem też jest w klasie P. Tak? Dlaczego tak jest? Więc jeżeli mam redukcję z jakiegoś problemu do wielomianową redukcję z jakiegoś problemu do problemu wielomianowego, to ten problem K jest też wielomianowy. No to, bo możemy opisać algorytm rozwiązujący problem K. I to jest ten algorytm, który przed chwilką opisaliśmy. Dla, mamy daną instancję problemu K. Powiedzmy, K jest zawarty w, nad alfabetem A, L jest nad alfabetem B. Mamy daną instancję i algorytm działa tak. W pierwszym kroku obliczamy f od x. Aha, co to jest f? F to jest redukcja K do L. Bo na mocy tego założenia tutaj istnieje taka redukcja. To weźmy tę redukcję. Dobrze, to teraz opisujemy algorytm, który rozwiązuje problem K w czasie wielomianowym. Dostajemy instancję problemu K. W pierwszym kroku obliczamy f od x, gdzie f to jest ta redukcja. W drugim kroku stwierdzamy, czy f od x należy do L. I drugi krok też możemy zrobić w czasie wielomianowym, dlatego że L jest, problem L jest w klasie P. To znaczy istnieje algorytm wielomianowy rozstrzygający, czy, czy dana instancja jest w, w, należy do L, czy nie. To jest algorytm, który działa w czasie wielomianowym względem rozmiaru wejścia tutaj, jeżeli chcemy rozstrzygnąć, czy f od x należy do L, to będzie czas działania wielomianowy względem długości f od x. Ale długość f od x, ponieważ f od x jest obliczone w czasie wielomianowym względem e, rozmiaru x, to długość f od x nie może być większa niż pewien wielomian, tak? Jakiś mamy inny wielomian, który opisuje czas działania algorytmu obliczającego f od x. To jest czas wielomianowy, ograniczony przez pewien wielomian, więc yy, to jest ograniczone przez pewien wielomian. I tutaj mamy wielomian od wielomian od x. A złożenie wielomianów jest wielomianem. Więc czas działania drugiego kroku będzie wielomianowy względem rozmiaru x. I jeżeli tak, jeżeli wyjdzie, że f od x należy do L, to odpowiadamy tak, a jeśli nie, to nie. I na mocy definicji redukcji ten algorytm jest poprawny.
Więc udowodniliśmy ten lemat. Wniosek, tak jak mówiliśmy, jeżeli, jeżeli S A T jest w klasie P, czyli jeżeli S A T można rozwiązać w czasie wielomianowym, to ponieważ y, każdy problem w klasie N P ma redukcję wielomianową do S A T, to każdy problem w klasie N P byłby w P. Więc N P by było zawarte w P. No a oczywiście N P jest, zawiera P, więc mielibyśmy równość. P równa się N P. Więc jeżeli S A T by należał, miał algorytm wielomianowy, to P by było równe N P. No i odwrotnie, jeżeli P jest równe N P, to ponieważ S A T należy tutaj, S A T należy do N P, jeżeli one by były równe, to wtedy S A T by należał też tutaj. Więc mielibyśmy też implikację w drugą stronę. Ta druga implikacja jest yy, prostsza. Czyli to jest ten wniosek.